Hej, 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 z tej strony Melissa i zapraszam Was na kolejny odcinek zjawisk paranormalnych z Sabriną. Mówię zjawiska paranormalne z Sabriną albo y, nawiedzona willa z Sabriną. To jest to samo, ale i tak, i tak mi pasuje. <laughs> I ubrałam dzisiaj wyjątkowo naszą Sabrinę w tą klasyczną czerwoną sukienkę. Według mnie wygląda w niej pięknie. No, no, no jak Sabrina z serialu, nie ma co ukrywać. I wstawiłam tu kominek, żeby, bo podoba mi się, jak dym leci z tego komina. <laughs> Myślałam, że może one, wiecie, pamiętacie, że one tutaj jakąś kłodę kładły i póki ta kłoda się pali, to żadne zjawy czy tam inne y, niepożądane byty nie mogą wejść do tego domu. Więc taki miałam tutaj zamysł. Oczywiście inspirując się serialem. <laughs> I wróciłam do Was w sumie na drugi dzień wieczorem, ponieważ dzisiaj wydaje mi się, że znowu wróci temperamencja. I Sabriną tylko jeden ten osobliwy bożek udało nam się zdobyć, a potrzebujemy ich odrobinkę więcej. No chociaż jeszcze tak z dwa. W międzyczasie oczywiście każę cały czas Sabrinie ćwiczyć umiejętności magiczne, no bo praca pracą, robota <laughs> robotą, czyli wyganianie demonów i innych duchów z tego domu, ale ona się musi szkolić, żeby jak najwięcej potrafić czarować. Oczywiście klasycznie nasza Hildziunia jest yy, oszpecona, ale jakoś mi to nie przeszkadza. Ma to swój urok, no naprawdę, jak na nią tutaj patrzę, to kojarzy mi się totalnie z tym, jak ona była przemieniona w tego pająka. Nie wiem, czy was to denerwuje, jak tak wstaw- takie wstawki robię mm, odnośnie serialu, ale no jednak to są postacie z serialu, okej? I mimo, że no nie uda mi się na pewno ich odwzorować tak jeden do jeden, no bo to się po prostu nie da, ale no jak coś mi się kojarzy, to po prostu czuję potrzebę, że muszę się z wami tym podzielić. <laughs> I ja tak sobie patrzę tutaj w wyposażenie Hildy. Przecież ona ma eliksir oczyszczenia z klątw. No to co? No to wypij to, zobaczymy, czy zadziała. I gul! <laughs> I co, i zniknie od razu? O nie! Aha, znikło. Hilda Spellman czuje, jak jej ciało ogarnia potężna magiczna siła, kiedy opuszczają je wszystkie negatywne energie. Pozbyła się wszystkich klątw. Okej, to bardzo dobrze, już nie będziesz zielona. Uhu, i mamy te widma. To jest widać bardzo złe. <laughs> Lubię to, jak one zieją tym ogniem. Świetne są, złóż ofiarę i daj eliksir wielkich potrzeb. Jak na razie to, to był jedyny taki pewny eliksir. Tylko czy to wściekłe widmo to przyjmie? Nie. No dobra. No ale przy... Właśnie nasz przewodnik się pojawił, a widzicie, że oni mają tutaj jakąś sami od siebie taką e, romantyczną relację.
Skoro przewodnik się pojawił, to chciałabym, żeby mm, Sabrina zadała mu pytanie. Aha, Sabrina nie może, no bo nie jest y, dorosła. To zapytaj, kim jest, kim jest badacz zjawisk paranormalnych. W ogóle jakaś sąsiadka do nas przyszła i boi się tego domu. <laughs> Okej. Poszukiwaczy rzeczy niepoznanych. Życie temu też byłem jednym z nich. Zawsze intrygowały mnie nocne hałasy. Istnieje nawet organizacja, która zatrudnia odpowiednio przeszkolonych badaczy zjawisk paranormalnych. Jeśli udowodnisz, że posiadasz zdolności parapsychiczne, być może sprawisz, że uzyskasz certyfikat. U, no o to nam chodzi. Między innymi. I korzystając z tego, że musimy w takim razie mieć jakiś dobry tutaj poziom tych zdolności, to chciałabym, żeby tutaj seans grupowy ym, nawiąż kontakt ze zmarłymi. A może... O! On też może. Dobra, to wszyscy. Ło, wszyscy już fruwają. Sabrina. W ogóle ciotka sobie tu jakiegoś drinka czarna paproć wzięła. Hilda! <laughs> O, Sabrina też już fruwa. Ej, fajnie! O, teraz możecie sobie popatrzeć razem ze mną. Salem wychodzi. Salem nie będzie brał w tym udziału.
Roya Galena.
<laughs> Uhu, zaczyna się. Mhm. Ktoś się znowu bawi prądem. Nie ma tego złego, w przeciwieństwie do mnie przynajmniej żyjesz. Głowa do góry. Okej, dobra. To jeszcze Sabrina już sama wyczuj duchową niestabilność, bo widzę, że masz dobre jeszcze tutaj e, energię i tak dalej, to można się trochę podszkolić. I jest duszek, więc ciociu Hildo, proszę, złóż ofiarę. I co nam da to widmo? E, o! Widmowy wosk, to się przyda. Dobra, od razu twórz uświęcone świece. O Jezu, czemu? Coś ty wypiła, ciocia, że ty się posikasz zaraz? Ale to strasznie wygląda, jak Sabrina jest w takiej tej fioletowej poświacie i gada z widmem, które dało nam widmowy wosk. Twórz uświęcone świece. Mamy teraz bardzo dużo tych świec. Swoją drogą chciałabym przeczytać, co dają w ogóle te świece. Przepadnijcie zjawy, umieść uświęcone świece, aby uchronić simów i łagodzić ich strach. Strzeż się jednak, niektóre byty będą próbowały je zdmuchnąć. Dbaj, by nie zgasła, twoi simowie dobrze się wyśpią. Wykonane z najlepszej jakości widmowego wosku. Okej, ale jak na razie to tutaj jest spokojnie. Pomijając fakt, że gdzieś tutaj cały czas siedzi temperamencja, tylko ukrywa się. Oho, są znowu... O, <gasps> jest temperamencja! Dobra, bo ona... Mhm. No właśnie, przerażona. Co to było? Zgasły wszystkie światła, wydm- widmowy intruz. Przebywanie w pobliżu temperamencji. Nawiedza cię temperamencja, może y, przewodnik będzie wiedział, co zrobić. I on jest tutaj, dobra, zapytajmy go znowu, no bo ale on nam nie powiedział, co mamy z nią zrobić tak całkiem. Aha, temperamencja tu stoi i słucha. A my mówimy, ono tu jest, <laughs> weź ją. <laughs> Ach, no tak, zapomniałam, Kościlda. A z racji tego, że Sabrina już umie, no, więc natychmiast wezwij Kościldę. Leć, zdoby, wez, <laughs> wezwij ją. A my, my mamy te bożki, nie? No, znaczy jeden, jeden bożek mamy tylko. Więc ja postawię go tu, żeby nam nie przeszkodziła. Tak w razie czego, wiecie o co chodzi. A tutaj postawimy jedną z tych świec. O tych. I ciociu, proszę... A, zgaś! One są zapalone. Dobra. I temperamencja właśnie zepsuła nam komputer. Te świece na nią nie działają. Mhm, no nieźle. <gasps> Zgasiła! Zapal! Zapal to! <laughs> Teraz będzie walka. Ta zapala, ta gasi, ta zapala, ta gasi. <laughs> A Sabrina wezwała naszą Kościldę, więc Kościldo, e, przywitajmy się z nią i jakbyś mogła nam pomóc. Oho, o, o co teraz tu? O co tu rozchodzi? Czemu ona się dosiadła do nas? <gasps> Ona coś wzywa. Co ona robi? A ten bożek się pali i, i o co chodzi? O, o, dobra, bożek działa. Ale przewodnik, czemu Kościlda nic nie robi z tym? Dobra, temperamencja chyba znowu nas opuszcza, ale Kościlda no jakoś za bardzo się nie spisała. Tutaj przyszła, tylko powiedzieć, że mamy brzydko ustrojone, no wiesz ty co. To jest takie straszne, jak tutaj te światła mrugają. A to tylko Sabrina mm, przeprowadza ceremonię. <laughs> Co? Już rozwinęła maksymalnie tą umiejętność? To jest... Aha, no tak, bo tylko pięć poziomów. No to tak. To teraz jak Sabrina podrośnie, to będzie mogła być tą yy, badaczką zjawisk paranormalnych. O, a ten nam dał jakieś ekociastko. Ek... Przepraszam, ektociastko. W dzisiejszych czasach tworzenie przepisów korzystając ze składników, które mamy pod ręką, jest już normą. Dlaczego więc do pieczenia nie użyć ektoplazmy? Trudno określić jej wartość odżywczą, jednak jako składnik nadaje ciastku puszystość i mnóstwo smaku. Yy, Okej, to dam Sabrinie do wyposażenia. Potem zobaczymy, co jej to da. O! Duch przewodnika. Wow, mieszkasz tu już całkiem długo. Zdajesz sobie sprawę z tego, że większość simów dawno by stąd uciekła? Ale to właśnie w tobie lubię. Nie, pod, nie poddajesz się tak łatwo. Nie ma nic szczególnie wartościowego, bo w końcu na co duchowi doczesne dobra. Ale chcę cię jakoś nagrodzić za wytrwałość. Proszę, przyjmij moją ulubioną kurtkę. Nie obawiaj się. Mam wiele innych, ale chcę ci dać właśnie tę. Ta kurtka, w której umarł... E, przeżyłem wiele wyjątkowych chwil. <laughs> Tak trzymaj, twardo stąpaj pod ziemią. Co? Twardo stąpaj pod ziemią? Czy jak to się mówi? To miejsce może jest nawiedzone, ale to ty, to twój dom. Tylko od ciebie zależy, jak przeżyjesz swoje życie. Wierzę, że uczynisz je naprawdę wyjątkowym. <laughs> Dzięki, przewodnik. Albo moment, że to się wydarzyło w tej kurtce? Dobra, tam podziękujemy. Yy, nie mów o tym. Będziemy teraz jak bliźnięta. <laughs> Dajcie mi chwilę, ja ubiorę Sabrinie tą kurtkę. Tak się prezentuje ten płaszcz i on mi się bardzo nie podoba. No to znaczy, na Sabrinie mi się nie podoba. On totalnie nie jest Sabrinowy, więc ja go nie będę zapisywać. Ale tutaj wam stwierdziłam, że wam pokażę, jak on <laughs> wygląda, bo no w końcu go dostaliśmy, no nie? Hmm, czyli teraz już Sabrina może zostać tą zjaw- badaczką zjawisk, więc zapytajmy naszego przewodnika, jak tym zostać. Gratulacje! Spójrz tylko na siebie. Emanujesz duchową energią. Od początku wydawało mi się, że jest w tobie coś wyjątkowego. Oczywiście, no przecież w nas... No. O czym my w ogóle dyskutujemy, tak? <laughs> To dlatego na tej licencji badacza zjawisk paranormalnych widnieje twoje imię. Niestety, wydaje mi się, że od mojej śmierci prawo dotyczące pracy nieletnich mogłoby się trochę zmienić. Więc nie będę mógł cię zatrudnić, dopóki trochę nie podrośniesz. Do tego czasu trzymaj tę elegancką odznakę. Super. Czyli mamy możliwość, ale jesteśmy nieletnie, więc nie możemy jeszcze. Ale za to nasze ciotki mogą. Więc proszę, Hilda, przyjdź tutaj i poproś też o tą odznakę, ponieważ będziemy musieli się tym zajmować. Nie flirtuj z Sabriną! Nie, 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 nie. <gasps> No ty, chamie ty! Sabrina, idź na dół. Nie, nie gadaj z nim. No co za w ogóle typ. Z Hildą flirtował, teraz z Sabriną, no bez przesady. I tutaj jest napisane dokładnie coś taki, takiego samego, że jest tobie coś wyjątkowego, bla, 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 bla. I jest to co? Gotowa na następny krok? Zróbmy to. Hilda otrzymała licencję badaczki zjawisk paranormalnych i jest już gotowa, wy, by wykonać zlecenia dla badaczki zjawisk paranormalnych. <gasps> Salem się bawi kłębkiem! Jakie to cute! Salem, ale ty wiesz, że ty tak naprawdę to nie jesteś kotem, nie? <laughs> Uhu, jest i znowu nasza temperamencja. Więc idziemy tutaj i wzywamy Kościldę znowu. Teraz zapytamy przewodnika, czy jest możliwość, żeby to miejsce było mniej przerażające. Przeprowadzenie ceremonii przy pomocy stołu do seansów spirytystycznych jest świetnym sposobem na zaspokojenie, zaspokajanie zamieszkujących dom istot oraz uspokojenie wszelkich błądzących widm. Jeśli nie będziesz mieć pewności, w jakim stanie znajduje się nawiedzony dom, przeprowadź seans, wyczuj duchową niestabilność. I czemu Kościlda... O, coś zrobi jej? <gasps> Biją się! Jo! Co tu się dzieje? <laughs> Kościlda na kopie duchowi. Nie mogę, ciociu Hildo, proszę stąd iść. Ej, ale Kościlda wygra, tak? Dobra, wygrała i co teraz? I temperamencja sobie idzie, tak? Mhm, no dobra. <laughs> A my z ciociami tutaj teraz przeprowadzimy seans grupowy, a temperamencja wychodzi. <laughs> I mam pewien pomysł, jak po prostu pomóc temu domowi, żeby on już na pewno był bezpieczny. Jeszcze każę Sabrinie wyczuć duchową niestabilność. Sabrina wykrywa wesołe nawiedzenia. Żywi i umarli współistnieją w harmonii. Super! Widma będą przyjazne. Częstotliwość występowania zjawisk paranormalnych została zmniejszona. I moi drodzy, mój plan jest taki. Wzywamy Kościldę po raz ostatni. Jest i ona. Dodajemy ją do rodziny. I ona po prostu będzie tak jakby rezydentką w tym domu, będzie się nim zajmować, będzie tutaj stałym bywalcem. I to ona po prostu, gdy tylko temperamencja pomyśli, żeby wrócić, to pokaże się w oknie i już raczej nie będzie chciała tu przychodzić. A my razem z ciociami możemy wracać do siebie, zostawiając dom w bezpiecznych rękach. A ja się będę z wami żegnać. Dajcie znać, czy podobała wam się ta seria, taki mroczny klimat na Halloween. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i cześć!